Dzień dobry, witam Państwa wszystkich na naszej dzisiejszej uroczystości podpisania umowy o współpracy pomiędzy Akademią Humanistyczną im. Aleksandra Gieysztora w Pułtusku a Gminą Wyszków. Serdecznie witam naszych gości z Akademii, pana rektora, profesora Adama Kosewskiego, witam pana prorektora, pana Mariana Tego i witam pana doktora Zbigniewa Morawskiego. Równie serdecznie witam gospodarza naszego miasta, pana Grzegorza Nowosielskiego, pana burmistrza i pana przewodniczącego Komisji Promocji, pana Wojciecha Chodkowskiego. Witam urzędników, lokalną prasę, wszystkich państwa, którzy zechcieliście nam dzisiaj towarzyszyć. Akademia Humanistyczna im. Aleksandra Gieysztora jest trzecią uczelnią, z którą gmina Wyszków podpisuje umowę o współpracy. Wcześniej podpisaliśmy takie porozumienia z Uniwersytetem Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie oraz Szkołą Wyższą Pawła Włodkowica w Płocku. <clears throat> Wiem również, że Akademia ma też znakomite doświadczenia we współpracy z samorządowymi partnerami. Panie rektorze, panie burmistrzu, zapraszam do podpisania umowy.
No, wymienimy. Zamkniemy i wymienimy tradycyjnie. <laughs> Dziękuję bardzo.
Jestem zaszczycony.
O, jak to świetnie wygląda.
Panie rektorze, będzie nam bardzo miło, jeśli pan zechce zabrać głos.
No, z przyjemnością. Ja mogę wyrazić tylko radość z tego powodu, że bliski nam i odległościowo w kilometrach, i także bliski sercu i bliski historycznie Wyszków zdecydował się na współpracę z nami, z Akademią Humanistyczną, bo Akademia Humanistyczna jest nie tylko uczelnią pułtuską, ale jest uczelnią mazowiecką. I do tej korony brakowało nam Wyszkowa, a Wyszków jest jednak dość silnym ośrodkiem o dużych tradycjach i myślę, że moglibyśmy wesprzeć zarówno wszystkie wydarzenia historyczne, ale także kulturalne. Moglibyśmy nawiązać współpracę ze szkołami, moglibyśmy zasilać bibliotekę naszymi wydawnictwami. Proszę wybierać, wydajemy bardzo, bardzo dużo publikacji, to bardzo cennych publikacji. Myślę także, że ci studenci, którzy chcieliby mieć blisko uczelnię dobrej jakości, mogą pójść i studiować na 6 wydziałach w Akademii Humanistycznej. Akademia Humanistyczna kiedyś miała dużo, dużo więcej studentów, ale to się wszystko wiąże z tym, że jest coraz niższa podaż maturzystów. Jeśli kiedyś było przed 10 laty, to o czym mówiłem, 600 tysięcy, to w tym roku mieliśmy 335. Ale mimo wszystko mamy uczelnię, która ciągle liczy nieco ponad 3000 studentów. Jest znakomicie wyposażona.
Ma uprawnienia do nadawania tytułu magistra, ale jednocześnie ma uprawnienia do studiów doktoranckich. W tej chwili to się nazywa seminaria doktoranckie. Wypromowaliśmy już, o ile pamiętam, ponad 80 doktorów i pani jest naszą też doktorantką i mam nadzieję, że uda nam się sfinalizować również pani doktorat.
Ja też mam taką nadzieję.
To będzie nam bardzo miło. Także nie przedłużając swojej wypowiedzi, sądzę, że będzie to obopólna korzyść dla dobra wspólnego, panie burmistrzu.
Jestem przekonany. Również jeśli można, chciałbym wyrazić głęboko radość wynikającą z faktu podpisania umowy, dlatego że my bardzo chętnie korzystamy z wiedzy, z doświadczenia i z autorytetu wyższych uczelni. Czujemy się zaszczyceni tym, że od dzisiaj jesteśmy już, można powiedzieć, sformalizowanymi partnerami, choć to podpisanie umowy to jest tak naprawdę ukoronowanie naszej już wieloletniej współpracy, bo chociażby ostatnie obchody powstania w getcie warszawskim, byliśmy partnerami, chociażby wsparcie przy organizacji i prowadzeniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Profesor Janusz Szczepański, pracownik naukowy Akademii Humanistycznej, jest częstym gościem na rozmaitych spotkaniach, odczytach, z wykładami tu w Wyszkowie. Znane są jego publikacje na temat Wyszkowa. Myślę, że to podpisanie umowy, jak powiedział pan profesor, da też nowe obszary i możliwości do współpracy. My tu w Wyszkowie, pamiętając o swoich korzeniach, no, chcemy też inwestować w skrzydła dla rozwoju i często patrząc, obserwując, jak Akademia angażuje się w rozwój i promocję Pułtuska, to muszę powiedzieć, patrzę na to z zazdrością i dzisiaj chciałbym, żeby władze uczelni w Wyszkowie czuły się jak w domu, żebyśmy my również mogli być takim w przyszłości partnerem ku obopólnym korzyściom.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu, jeszcze raz. Bardzo.